Cześć Wam, witam serdecznie na kanale Test Misja. Dzisiaj w nieco innej scenerii. Z jednej strony, o, już akurat zacząłem rozmawiać. Z jednej strony stukają, ocieplają budynek, z drugiej przed chwilą kosili trawy, więc jest Kongo, a teraz właśnie się włączyła lodówka, więc ja nie mam w ogóle warunków. I ten zegar tikający. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o... Zadałem sobie parę dni temu takie pytanie. Przeglądałem filmy Sylwka. Pozdrawiam, Sylwester. I tam było zagadnienie, ale właśnie to będzie co innego. Ja sobie zadałem pytanie, czy ja jestem uzależniony? I co to znaczy tak naprawdę? Zanim obejrzałem odcinek. Także tu w ogóle nie chciałem się sugerować, żadnych nie, nie polegać na tamtym filmie, ani na medycznych określeniach. I o to mi właśnie chodzi w tym programie. Tak jakby ktoś mi teraz z marszu zadał pytanie, a czym jest dla ciebie uzależnienie? I czy jesteś uzależniony? Czy ja się czuję uzależniony? Tak sobie pomyślałem, co to jest przede wszystkim uzależnienie dla mnie? No to właśnie uzależnieniem jest jakieś coś lub ktoś, kto powoduje, że ja muszę wykonywać daną czynność. Czyli w, w przypadku alkoholu było to, że musiałem cały, cały swój, całe swoje życie podporządkować, swoje, cały swój tryb dzienny, nie tylko dzienny, no, nocny, w ogóle życie musiałem podporządkować nałogowi. Czyli musiałem, to jest rezygnacja z innych rzeczy dla najważniejszej, bo zaraz w cudzysłowie umrę, czyli jest tak silne uzależnienie, że ja muszę tego dokonać, muszę to zrobić, się będę źle czuł, bo, bo, bo nie zaspokoję właśnie tej swojej żądzy wypicia alkoholu. No i od czego możemy się uzależniać? Właśnie od, od, od jakiejś czynności, tylko tu można też popaść w takie, można sobie zadać pytanie, co jest rutyną, co jest codziennym, co jest przyzwyczajeniem, a może celebracją, bo na przykład dla mnie kawa, no ja nie wiem, czy to jest uzależnienie, ja zresztą nie, długo kawy nie piję, ale nie jestem jakimś tam super kawoszem, nie muszę jej pić, ale mi się wydaje, że jest to bardziej celebra. Zresztą kawa w ogóle nie działa, moim zdaniem. To nie jest ta kawa, co była kiedyś. Ani zapach, ani, ani nie czuję jakiegoś kołatania serca, ale to nie o kawie program. Więc wydaje mi się, że jak jest y, jakiś, załóżmy, zakład pracy, urząd, biuro, cokolwiek, to to jest, no, Basia, dziewiąta godzina, może jakaś kawka, ciasteczko, co mam tutaj fajne drożdżóweczki. A nie, że jesteśmy uzależnieni od czegoś konkretnie. Natomiast no, można być uzależnionym od drugiego człowieka. Na przykład ktoś w niepełni sprawny musi polegać na nim, że, że go wykąpie, że go przebierze, że zajmie się jego higieną. Ktoś jest zależny, pies jest od nas zależny na przykład, że musimy go nakarmić. Ale teraz jest pytanie moje, to właśnie po to jest ten program. To jest dla mnie fantastyczne, bo ja myślę i ja wiem, że tam się wyprzedzacie oglądając, słuchając, co on truje, albo ty facet ma rację, albo no na przykład o, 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 ale tu, ale nie, bo tu się mylisz, bo uzależnienie, a zależnym być to jest na przykład co innego. I to jest fantastyczne, dlatego ja nie chcę w ogóle się podpierać, że mnie nie interesuje, to każdy może z was zajrzeć do podręcznika, do encyklopedii, do Wikipedii, przeczytać sobie, co to jest uzależnienie. A mi chodzi właśnie o takie zwyczajne, przez Szarego <laughs> Borowskiego, żeby dał odpowiedź, czym dla mnie jest uzależnienie. I teraz ja wam powiem, że i mówię to, zanim łączyłem tutaj nagrywanie, to wyprzedziłem trochę siebie i mówię, przecież ja nie jestem w tej chwili uzależniony od alkoholu, że jak to jest? On jest uzależniony od narkotyków, od alkoholu. Ale czy ja jestem teraz uzależniony, czy właśnie oswobodziłem się od tego uzależnienia? Nie wiem, jak to wyjaśnić. Owszem, jestem uzależniony w sensie takim, że gdybym teraz spożywał, to musiałbym koniecznie wypić na kace, musiałbym się ratować, żeby się lepiej poczuć, że właśnie to, żeby pozbyć się tego umierania, bym musiał lecieć o drugiej, o czwartej w nocy w śnieżycy, w burzę, w deszcz, w gradobicie, bo, bo tak, bo, bo jestem właśnie uzależniony wtedy, kiedy piję, że jestem znowu skuty w te kajdany, w te okowy i nie mogę sobie poradzić bez tego. I właśnie niezwykle trudne jest to wyjście po ciągu, bo ten ciąg najbardziej właśnie znowu jakby od nowa uzależnia mnie od tego, że nie dam rady, nie dam rady funkcjonować. Kiedy jest zejście, jest to Z Z A, Odstawienny zespół alkoholowy, to nie potrafimy się jakoś zebrać, zaczyna się trząść, zaczynam się trząść, że to jest i fizyczne, i psychiczne, takie właśnie silne uzależnienie, że wtedy ja tutaj z pełną odpowiedzialnością i z pewnością mogę powiedzieć, tak, jestem na tamten moment uzależniony od tego, ale czy ja dzisiaj jestem uzależniony? Zadajmy sobie takie pytanie. Zostawiłbym was z tym, czy nie pijąc ileś tam czasu, a w ogóle nie pijąc, czy ja jestem uzależniony, czy nie? No bo mi się wydaje, że nie. Zadajmy sobie też pytanie, czym się różni zależność od czegoś, od kogoś, od uzależnienia. Czy jest to różnica? Ja spojrzę jednak do podręczników. Na przykład ona czy on jest uzależniony od jej środków finansowych. Inaczej by nie mogli funkcjonować, nie mogliby jeść, nie mogliby załatwiać różnych spraw, nie mogliby się ubrać. I teraz, jeżeli ten ktoś się oduzależnia, czyli zdobywa jakąś pracę, ma swoje źródło dochodów i mówi się, że się staje niezależną osobą właśnie od tego kogoś na przykład. I nie jest uzależniona od tej osoby, czyli jest to uzależnienie, no tak się mówi, czy nie? Czy ja coś kręcę? Więc ja uważam, nie, ja uważam, mogę się mylić, o to właśnie w tym programie chodzi. Ja uważam, że nie jestem teraz osobą uzależnioną. Jestem osobą uzależnioną, jeżeli zacznę spożywać alkohol, bo nie wolno mi tego robić. A zdrowa osoba nie jest uzależniona od alkoholu. Ja mam potencjał, mam, mam predyspozycję, nie mogę pić, bo mam predyspozycję, bo jestem człowiekiem, który spożywszy uzależnia się w ułamek sekundy, a zdrowa osoba wypije i on nie będzie musiał. Znaczy można ogólnie powiedzieć, że jestem osobą z tendencją, jestem uzależniony, ale nie w tej chwili. No. <laughs> Kumacie, o co mi chodzi? No właśnie to jest taka filozofia moja na dzisiaj. Z tym was zostawiam. Napiszcie, co sądzicie na ten temat. Pozdrawiam serdecznie. Dziękuję serdecznie za miłe słowa, nad wyraz ciepłe. Dziękuję za maile też. Dziękuję za zakupy pewnej pani. Dziękuję za wpłaty. Słuchajcie, jest pięć procent. To ja myślę, że to jeszcze troszkę i ja będę maszerował, będąc właśnie niezależnym I o to tutaj właśnie chyba chodzi. O tą niezależność, o nieuzależnianie się od czegoś lub kogoś. Dzisiaj jestem zależny poniekąd od finansów, czyli od tego, czy mi pomożecie, czy nie, bo skąd ja wynajdę? No, bądź co bądź jest to duża kwota. Ale wtedy będę mógł właśnie, to jest to, o czym mówiłem, o tej wędce. Wtedy będę mógł łowić ryby sam, a nie prosić was o ryby. To jest właśnie ta wędka, bo ja nie proszę o ryby, tylko o wędkę, żebym mógł sam te przysłowiowe rybki połowić i być niezależny. Dziękuję serdecznie. Ja mówię, o, no, zapomniałem powiedzieć. Zaczynam się uzależniać od nagrywania programu. Bardzo to lubię, bardzo mi się to podoba. I czuję się, właśnie czuję się, jeszcze ten, to uzależnienie to jest chyba brak czegoś, kompletny brak, nieznalezienie mm, substytutu, czegoś zastępczego. Często jest tak, że osoby uzależnione od alkoholu bardzo dużo piją kawy, jedzą słodyczy. O, o tym jeszcze nie było. Normalnie jak smok wawelski wypił Wisłę, to w pierwszym etapie uzależnienia, właśnie pozostawienia, zostawienia odrzucenia alkoholu jest niezwykły ciąg, pociąg do tej chcica na słodkie, no i na kawę, bo to jest taki substytut. I tu się okazuje, no właśnie, i odpowiedziałem sobie, powiedziałem sobie, czy wam na kolejne takie zagadnienie, że dotyczące uzależnienia, że musimy czymś jednak się zająć, że brakuje tego, tego przyzwyczajenia, tego, tego czegoś. I to jest właśnie, to jest właśnie to, że podczas odstawienia alkoholu człowiek kręci się w to, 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 to są właśnie te, te głody, to jest ta, to jest ta nuda, brak zajęć, chodzenie w to i we w to, że coś tu chodzi po głowie, coś by się chciało zrobić, ale nie wiadomo co. Czyli uzależniam się, to mi brakuje czegoś, kogoś, bo nie mogę sobie dać rady bez tego w jakiś sposób. Nie, nie spełniam swoich, swojej zachcianki i źle mi jest z tym, bardzo źle się wtedy czuję. I znowu wiercenie.